Joanna, w jaki sposób ty przygotowywałaś się do roli w filmie Nieprzyjaciel?
To znaczy ja jak tylko dostałam scenariusz, że ja już miałam swoją wizję na tę postać. Bardzo długo rozmawialiśmy tutaj z Michałem na temat Eleni, bo to nie jest taka postać jednoznaczna. Ona na początku wydaje się taką typową głupią blondynką, ale okazuje się, że to jest naprawdę inteligentna dziewczyna, która wie, czego chce. I to było super, że ona w trakcie filmu pokazuje te swoje kolejne twarze, zdejmuje maski, jest jakiś rozwój postaci, więc to było dla mnie bardzo interesujące kreować Eleni. I widziałam już film i jestem bardzo zadowolona.
A czy ty w swoim życiu masz jakiś nieprzyjaciół?
Myślę, że każdy ma jakiś nieprzyjaciół. No, nieprzyjaciele to są ludzie, którzy nam źle życzą, którzy nie chcą dla nas dobrze. Na pewno są tacy ludzie, nic na to nie poradzę. No tak, no, myślę, że mało jest, możesz być matką Teresą i też będziesz mieć nieprzyjaciół. Myślę, że każdy człowiek niestety ma takie osoby. Ważne, żeby umieć stawiać granice i odcinać się od toksyków i od takich ludzi po prostu uciekać. Ja stosuję tę metodę i jestem znacznie szczęśliwsza.
No właśnie widzę, że od ciebie bije blask. Nie wiem, czy to wakacje, czy właśnie jakieś nowe postanowienia noworoczne.
No wiesz, ja wróciłam z Bali, było cudownie i tam właśnie otoczona byłam tylko przyjaciółmi, wspaniałymi ludźmi, bardzo dobrą energią. Potrzebowałam tego. Wiesz, po 3 latach właśnie życia w tym stresie, ta cała nagonka medialna, wszystko, co się działo, to moje życie prywatne. No dużo się w tym moim życiu dzieje, więc super było zniknąć z mediów na te prawie 2 miesiące. Bali jest cudowne, uwielbiam tę wyspę i uwielbiam tych ludzi, tę energię, <laughs> szacunek do ludzi. <laughs>
Do naszej pracy.
Tak, bardzo mi się to podoba, że tam ludzie właśnie są tacy, wiesz, też wyluzowani, ale mimo wszystko tak szanują drugiego człowieka. U nas w Polsce jest tak dużo tego hejtu, wiesz? Zauważyłam, że naprawdę to tak rośnie. Ludzie są pozbawieni jakiejś takiej empatii. Coraz, coraz, coraz mniej mamy w sobie współczucia. Mnie to szokuje, jak ludzie zaczynają hejtować w tym kraju, wiesz, dzieci, komuś stanie się jakaś ogromna krzywda, ktoś jest chory, ktoś umiera, a ludzie potrafią się z tego śmiać. Dla mnie to jest niesamowite.
Nie da się ukryć, Joasiu, że rozmawiałam z tobą na różnych etapach i w różnych momentach twojego życia. Teraz też czytałam, że już niebawem kolejna, być może ostatnia sprawa.
Tak, szykują się sprawy, te sprawy będą i myślę, że wiesz, co ci teraz powiem. Nie chce mi się gadać na ten temat. Po co? To nie są miłe tematy, nie są proste tematy. Bardzo chciałabym to zakończyć, mieć to z głowy. Nie wiem, ile to jeszcze potrwa.
No ale cóż, takie jest życie i jeżeli nie możesz nic poradzić na pewne kwestie, to trzeba się z tym po prostu pogodzić, poddać temu, poczekać, uzbroić cierpliwość. Ja tak planuję i wierzę, że po prostu będzie dobrze.
Twój synek też już niebawem kończy 3 lata i zobacz, od razu lepsza energia, od razu inne oczy, uśmiech. No właśnie, jakie to były dla ciebie 3 lata? Bo były różne momenty tego macierzyństwa, a teraz?
Jest coraz łatwiej, jest coraz łatwiej. Faktycznie ten pierwszy rok to jest w ogóle najtrudniejszy, a później z czasem jest coraz łatwiej, chociaż teraz, no wiesz, każdy etap, ja sama jesteś mamą, więc wiesz, każdy etap jest inny i zmagamy się z innymi jakimiś problemami. Że nie wiem, czy są problemy, ale teraz to naprawdę bardzo muszę uważać, mieć oczy z tyłu głowy, bo Wincent jest wszędzie, biega, jest go pełno, ma dużo energii, on jest wulkanem energii. To jest takie dziecko, którego wszędzie jest pełno. Wiesz, mam też znajomych, którzy mają dzieci, te dzieci są znacznie spokojniejsze. Wincent jest naprawdę taki bardzo, bardzo energetyczny, ciekawy świata, ludzi. Widzę, że on lubi w ogóle występować, lubi show, lubi scenę. To po prostu jest, no, ma to w genach, <laughs> ewidentnie. Ale jest super, jest super, jest szczęśliwym, uśmiechniętym dzieckiem, ma spokój, miłości, to jest najważniejsze. No i jest zdrowy, bo na początku też dużo chorował w pierwszym roku, a teraz jest zdrowy.
Czy będziesz próbowała nakłonić może Antka, żeby widywał się z synem?
Nie da się nikogo do niczego zmusić, nakłonić. To jest, wiesz, indywidualna decyzja każdego rodzica, człowieka. Ja pierwszy rok miałam taki, wiesz, że próbowałam i zapraszałam na te widzenia, ale to tak nie można, trzeba w pewnym momencie odpuścić i żyć swoim życiem i się po prostu nie stresować i jest tam dobrze, a co będzie, to przyszłość pokaże.